W dzisiejszym filmie podzielę się najnowszymi oficjalnymi kodami promocyjnymi, których możesz użyć już teraz, aby uzyskać niesamowite zniżki na swoje zamówienia. Aby znaleźć te kody, wystarczy przejść do oficjalnej strony kuponów AliExpress. Dodałem bezpośredni link w opisie i w przypiętym komentarzu poniżej, więc bardzo łatwo możesz do niej uzyskać dostęp. Po kliknięciu zobaczysz wszystkie dostępne aktywne kody promocyjne. Na tej stronie zauważysz różnorodne kody promocyjne dla różnych kategorii, takich jak elektronika, moda, artykuły do domu i wiele innych. Niektóre z tych kodów działają w całym serwisie, co oznacza, że możesz ich użyć praktycznie do wszystkiego. Inne są przeznaczone dla określonych kategorii lub wybranych sklepów. Korzystanie z kodu jest naprawdę proste. Wystarczy skopiować kod, którego chcesz użyć, przejść do kasy, wkleić go w pole kodu kuponu, a następnie kliknąć Zastosuj. Natychmiast zobaczysz zniżkę dodaną do swojego rachunku końcowego. To wszystko w dzisiejszym filmie. Jeśli uznałeś to za pomocne, koniecznie zostaw lajka i nie zapomnij zasubskrybować. Co tydzień udostępniam najnowsze kody promocyjne AliExpress, dzięki czemu nigdy nie przegapisz żadnej okazji. Dzięki za oglądanie, udanych zakupów i do zobaczenia w kolejnym filmie.